Deszcz padał trzeci dzień z rzędu, kiedy po raz pierwszy wszedłem do prosektorium numer 4. Budynek stał na tyłach starego szpitala powiatowego w małym mieście pod Radomiem. Oficjalnie był zamknięty do remontu. Nieoficjalnie. Trafiały tam ciała, których nikt nie chciał oglądać zbyt dokładnie. Drzwi otworzyły się z przeciągłym jękiem. W środku pachniało formaliną, wilgocią i czymś słodkawym, gnijącym. Światło jarzeniówek migotało, jakby miało zaraz umrzeć razem z tym miejscem. Na ścianie wisiał zegar. Stał. 3:17. W 4 zawsze coś zostaje, powiedział mi wcześniej stary sanitariusz Mirek. Nie ciało. Coś innego. Nie wierzyłem w takie rzeczy. Do tamtej nocy. Pierwsze ciało przywieziono o 22:40. Mężczyzna, około 40. Wędkarz znaleziony w Wiśle niedaleko mostu. Oficjalnie utonięcie. Ale woda nie zostawia takich śladów. Klatka piersiowa była rozchylona, jakby od środka. Żebra wygięte na zewnątrz, jak palce próbujące się czegoś chwycić. Wnętrzności poszarpane, ale nie brakowało żadnego organu. Serce leżało na swoim miejscu, tyle że było puste, wypłukane, jak wysuszona śliwka. Zwierzęta, mruknął Mirek, choć wiedziałem, że sam w to nie wierzy. Kiedy zacząłem sekcję, usłyszałem coś pod stołem. Delikatne skrobanie, jak paznokcie na metalu. Zamarłem. Skrobanie ustało. Nachyliłem się. Ciemność pod stołem była gęsta, lepka. Przysiągłbym, że poruszyła się, gdy na nią spojrzałem. Słyszałeś? Zapytałem. Mirek stał przy drzwiach, blady. W 4 zawsze coś zostaje, powtórzył. O północy przywieźli drugie ciało. Dziewczyna, 17 lat. Znaleziona w lesie w okolicach Kozienic. Oficjalnie samobójstwo. Jej usta były zszyte czarną nicią, równo, precyzyjnie, jak chirurgiczne dzieło. Tyle, że nici nie było w raporcie. Policja przysięgała, że kiedy zabierali ciało, niczego takiego nie widzieli. Przeciąłem nić skalpelem. Usta rozwarły się powoli. Z gardła wypadło coś małego, śliskiego. Ząb. Nie jej. Był za duży, krzywy, z czarną plamą u nasady. Ludzki, ale jakby starszy, zżarty przez coś od środka. Wtedy światło zgasło. W absolutnej ciemności usłyszałem oddech tuż przy moim uchu. Nie należał do żadnego z nas. Czułem zapach ziemi, mokrej, cmentarnej i coś jeszcze, jakby ktoś rozgryzł świeże mięso. Nie patrz pod stoły, szepnął Mirek z drugiego końca sali. Ono lubi, kiedy patrzysz.
Generator włączył się po kilku sekundach. Jarzeniówki zamrugały. Ciała były inne. Mężczyzna z Wisły miał teraz otwarte oczy. Patrzył w sufit, ale źrenice były rozszerzone tak szeroko, że niemal czarne. Usta poruszały się minimalnie. Dziewczyna leżała na boku. Jej brzuch falował, jakby coś pod skórą próbowało się przecisnąć. Zobaczyłem wybrzuszenie. Przesuwało się powoli pod cienką skórą w dół. Zatrzymało się przy pępku. Skóra pękła. Nie jak przy skalpelu, lecz jak przy dojrzałym owocu, który ktoś ścisnął zbyt mocno. Coś wysunęło się na zewnątrz. Było małe, wielkości noworodka, ale nie miało twarzy. Zamiast niej gładką, napiętą powierzchnię, pod którą coś drgało. Kończyny cienkie, nienaturalnie długie. Palce zakończone drobnymi, mlecznymi zębami. Tak, zębami. Każdy palec miał mały rządek ostrych ząbków, które szczękały nerwowo. Upadło na podłogę z wilgotnym plaskiem.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Mirek zaczął się modlić. Stworzenie obróciło się w moją stronę. Nie miało oczu, ale wiedziałem, że mnie widzi. Czułem to spojrzenie jak lodowaty nóż wsuwany pod żebra. Potem ruszyło, nie biegło, sunęło. Skóra na jego brzuchu falowała, jakby pod nią pracowały setki małych mięśni. Zniknęło pod stołem sekcyjnym. Skrobanie wróciło, głośniejsze, bardziej łapczywe. Nagle mężczyzna z Wisły usiadł na stole. Z jego otwartej klatki piersiowej wysunęły się cienkie, czarne żyły. Opadły na podłogę i zaczęły pełznąć w stronę stołu. Łączyły się z czymś pod nim. Dziewczyna zaczęła krzyczeć, choć jej płuca były puste. Krzyk nie wychodził z ust, wydobywał się z pęknięcia w brzuchu. Zrozumiałem wtedy. To nie było coś, co wychodzi z ciał, to było coś, co wchodzi. Prosektorium numer 4 nie przechowywało zmarłych. Ono ich przygotowywało. Ostatnie, co pamiętam, to jak Mirek próbował otworzyć drzwi. Nie drgnęły, jakby ktoś przyspawał je od zewnątrz. Czarna masa zaczęła wylewać się spod stołów, gęsta, lepka, pełna drobnych zębów i fragmentów kości. Poczułem, jak coś wsuwa mi się pod fartuch, zimne, mokre. Wślizgnęło się pod skórę przy mostku. Nie bolało. Na początku. Teraz piszę to w sali numer 4. Oficjalnie budynek jest zamknięty, ale każdej nocy przywożą nowe ciała, a coś pod stołami rośnie. Czasem słyszę, jak skrobie. Czasem czuję, jak porusza się we mnie. Jeśli kiedykolwiek trafisz do prosektorium numer 4 w małym mieście pod Radomiem, nie patrz pod stoły, bo ono patrzy pierwsze.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!